Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Suwałkach. Zbliżam się do przesmyku suwalskiego. Najniebezpieczniejsze miejsce na ziemi niby. Ale tu wszystko jest spokojnie, proszę. Taka jest zabudowa w rynku. Co drugie polecam, bo zaparkowałem, a tutaj piszę parkowanie płatne od poniedziałku do piątku od 8 do 16. Zapamiętajcie, że jak jesteście w sobotę, w niedzielę, to nic nie płacicie. Park Konstytucji 3 Maja. Proszę. Poległym zamordowano przez hitlerowców w latach II wojny światowej. Bardzo dużo pomników jest tutaj właśnie historycznych o II wojnie światowej. Pamięć jest tutaj duża. Widać to przynajmniej na pomnikach. Aha, gdzie ja jestem? W rynku. Chciałem zauważyć, że drugi park, znaczy park jest w rynku. To proszę, burmistrzowie i prezydenci. Tak wygląda centrum. Pięknie, fontanna, dużo zieleni. O, Suwałki Blues Festival nawet jest. To jest właśnie rynek w Suwałkach. Tak? To jest rynek w Suwałkach? No to jest Adama Mickiewicza. Rynek jest chyba z boku bardziej. Tak przeczytałem, bo już mi się wydawało, że to rynek, ale mimo wszystko to jest centrum miasta. I tak powinno być w centrum miasta. Tak. Idę tam w bok. Piękny park wykoszony. 60-tysięczne miasto. Dawna chyba kongresówka. O, coś tutaj jest nawet. Zaraz zobaczę. Nie wiem, co to jest. 3 maj 1791, 1923. Nie wiem, co to jest. Klub Gazety Polskiej. Jakieś drzewko, ochrona przyrody, czyli jakiś dąb posadzony wtedy. No. Suwałki to Pierwsza wzmianka w XVII wieku Kameduli po prostu założyli. Miasto powstało z osady przez zakon właśnie Kamedułów z pobliskiego klasztoru w Wigrach. I tutaj się urodzili Maria Konopnicka i Andrzej Wajda z takich głównych. Tu widzę na kościół, może zaraz do niego podejdę. No i co tutaj? Urodziła się druga żona marszałka Józefa Piłsudskiego.
No, co tutaj? W 39 Armia Czerwona zajęła Suwałki i tutaj przypadły później w pakcie o nieagresji Suwałki przypadły Niemcom. I wkroczyli tutaj sobie. I oczywiście masowe aresztowania, egzekucje i tak dalej. Muszę tu Matkę Boską pokazać. I tutaj jest Ojciec Święty Jan Paweł II utworzył diecezję ełcką. Kościół Świętego Aleksandra w Suwałkach podniósł do godności konkatedry. Proszę bardzo. Co to jest? Figury świętych Benedykta i Romualda, strzegące kamedulskiego klasztoru na Wigrach. Właśnie oni założyli Suwałki. Przeniesione przed kościół. Wejdziemy do środka. Jaki piękny widok. Proszę bardzo. Tam jest krzykliwa ulica jakaś. Porządki nabożeństw. Pokażę jeszcze. Może. Albo nie. Armii Krajowej. Niepodległości. Młynarczyk. Tablice żołnierzom Armii Krajowej Okręgu Białostockiego. Bardzo tutaj jest to rozpowszechnione. O. I kościół. Proszę. Piękny kościół. Kaplica adoracji z boku. Proszę. Bardzo zobaczcie kościół. Jak się domyślacie, klasycystyczny to jest styl 1825. Nie wiem, gdzieś tam wyczytałem w niektórych tych w internecie, że to ewangelicki. Bujda jakaś na resorach, nie wiem, o co się rozchodzi. Matka Boska jest tam z przodu. A nasz papież jest tutaj, pomnik z boku. I pomnik Jana Pawła II, obrok kościoła.
Tak gwoli ścisłości, jakby ktoś oglądał, bardzo ładny. No niestety pokazuje wszystko i pomniki, i wszystko. Bardzo fajna zabudowa, taka stara, dwupiętrowa, albo parter i piętro, najczęściej jednopiętrowa, charakterystyczna dla naszych tutaj wschodnich terenów. I Popiełuszki, 10. rocznicę, pomnik, proszę, Bóg, honor, ojczyzna. No to są wschodnie tereny, tutaj wiadomo, inaczej się to przedstawia, rdzennie polskie, a u nas tamte, które zostały dopiero po II wojnie światowej na Dolnym Śląsku, bo jestem z Dolnego Śląska akurat, dostały się pod nasze, no to nie mają tej rdzennej polskości i troszeczkę to inaczej, powiem wam, wygląda. No to się tutaj odczuwa na każdym kroku. I jeszcze tutaj kościół zbudowany według Chrystiana Piotra Engera w latach 820-29, symetrii kolumnowego portyku, wielokrotnie przebudowywana, uległa poważnym zniszczeniom, podniósł do godności konkatedry w powstałej diecezji ełckiej. I jako że stacjonował tutaj kiedyś marszałek Piłsudski, to i jest Piłsudski. No musi być. No, te wschodnie tereny to jednak Bóg, honor, ojczyzna. I ulica Tadeusza Kościuszki, bliska zabudowa, proszę. Przejeżdżamy przez ten rynek, to jednak jest rynek tutaj, kostka brukowa, tam jest Piłsudski, tamten park, a tam chyba Urząd Miasta gdzieś tam. Oświećcie mnie w komentarzach. Apteka działa tu od połowy lat 40. Najpierw aptekarz Mikołaj Zawadzki, później jej syn Bogusław, Romuald, meble, sprzęty, znana czytelnia i księgarnia Jadwigi Zielonkuwien, dziewięcioosiowa z centralną usytuowaną sienią. O, to jest ta apteka. I jadą rowery i mnie tylko, no nie wiem, to chyba tak wyglądało tutaj oryginalnie. Tam kantor jest, chyba to oryginalnie tak wyglądały te budynki dziewięcioosiowe. Dziewięcioosiowe. Gdzie jest oś? Nie wiem, gdzie jest oś. I na najtańszej chyba barze w Polsce Bistro Suwalczanka, 15 zł schabowy. Anno Domini 2022. Tam jest Bistro Suwalczanka w Suwałkach. Na ścianie jest fragment przywileju królewskiego nadania Suwałkom praw magdeburskich w 1720 roku. Wierna jest w Toruniu.
W Toruniu znajduje się Muzeum Okręgowe w Suwałkach. No i to takie upamiętnienie, że to jest właśnie nadanie praw miejskich. No i deptak. Jedna pani nazwała to ulicą Krzykliwą. Pójdę w tamtą i z powrotem. Jak to się nazywa? Zaraz wam powiem. Ulica Chłodna. Tak jak w Warszawie na Chłodnej to były też te żydowskie te kamienice. A tu jest Chłodna w Suwałkach. No. Termometr 20 raz 2 stopnie. O, Suwałki Blues Festival od 7 do 10. I teraz pokazuję, bo doszedłem do końca ulicy Chłodnej. Tu zaraz przeczytam o tej ulicy Chłodnej. Proszę bardzo. Bieguno zimna, bo poza regionami górskimi to tutaj jest lato ciepłe do 35, mroźna zima. Aha. Swój klimat, stałe zaciemnienie. Aha, dlatego tak nazywają. No dobra, to ja wrócę do tej Rawy może blues. Zobaczcie, kiedy się zaczęła. Co nie? Dżem i tak dalej, i tak dalej. Znacie chyba dżem. No. Nie mogę się nic mówić. I teraz mogę pójść dalej. To chyba oryginalne, jak była kostka na tej ulicy. I czy ten 2,9, proszę bardzo. I tak dalej, i tak dalej. Tam jest następna tablica. I teraz się odbywa następna Rawa Blues. Jestem na placu Marii Konopnickiej, to jest nowy rynek, czyli tamten na Kościuszki, gdzie jest ten skwer, to był stary rynek, zgadzam się, czyli wszystko jest w porządku. Plac został wytyczony na podstawie XX wieku, był nowym rynkiem. To jest nowy rynek z dawnego rynku przy ulicy Tadeusza Kościuszki, proszę bardzo. I w zawdrzewiony krzew w latach 60. został przekształcony i tu postawiono pomnik Marii Konopnickiej, bo wiadomo, tutaj się urodziła. I plac ma taki sam urząd miejski, tutaj jest Suwałka, czyli to jest nowy rynek, tam stary rynek, nowy rynek, stary rynek i tam jest skwer, park, też urząd miejski, już mówiłem, i blues Rawa. I tutaj jest niska zabudowa, tak samo, zobaczcie, Maria Konopnicka. Tutaj jest szlak Marii Konopnickiej, gdzieś jest też pomnik, piękny ryneczek, niskie też, Wszystko i coś się teraz tam odbywa, pełno fontan. Takie właśnie klimaty. Niska zabudowa, wschodnie, w środku zieleń, ludzie siedzą i tak ma być. No.
Leci dalej żywo dzieci.
Tego. I tutaj pomnik Marii Konopnickiej, najznamienitsze
Kto pociąga ścignie, temu kasza nie ostygnie. Kle, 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 kle.
tutaj mieszkanki
Uciekł dziobem
nasze
Wejdźcież, jeśli łaska, niech zobaczy, niech powita, niech o zdrowie się zapyta.
i takie coś z opowiadaniem. Ludzie siedzą pod drzewkami, dzieci się bawią. Suwałki, 22 rok.
Łodzie na
Ale ludzi jest bardzo mało. Chociaż
I tutaj jest galeria jednego obrazu w Suwałkach, taki domek, zobaczcie. I to jest super sprawa. O, galeria jednego obrazu, a tutaj jest Park Konstytucji 3 Maja. Tu był rynek, to co mówiłem. Drewniany kościół z cmentarzem. No. I Dom Wolności w 23 roku, w rocznicę Konstytucji 3 Maja. Aha, tam. Nie wiedziałem, co to jest, nie zrobiłem, a to jest Dom Wolności w 23 roku posadzony. To jest właśnie ten rynek, Park Konstytucji 3 Maja, to co czytałem. I jeszcze Dom Wolności bym zrobił, co? No właśnie, tamten Dom Wolności i się pożegnam z Suwałkami. I to ten Dom Wolności, który tam był zasadzony. O proszę. Tak. Dom? No dom. Dobra.
Za zniewagi, świętokradztwa i obojętność, jakimi jest on obrażany. I przez Nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca Maryi, proszę Ciebie o łaskę nawrócenia biednych grzeszników.